Siema, witam was, ja jestem Polski X jeden, a to jak widzicie jest kolejny odcinek z My Summer Cara. I no, mamy niemałe problemy, jak widzicie. Bo jest zima, nastała zima, tak, jest ślisko, jest lód, jest lód wszędzie. Tam stoi nasze gifu wywalone. A tu stoi Satsuma, która aktualnie jest naprawiana. Tutaj stoi samochód, którym wczoraj jeździliśmy z panem mechanikiem Fleterim, naszym kochanym, żeby wziąć, że, no wziąć, no poszukać tego jednego zsranego zderzaka. I generalnie to jest też pierwszy film na nasz kanał, znaczy na nowy kanał, bo, bo jesteśmy na nowym kanale ze starą playlistą. No, tutaj widzimy, że dobra, nie będę, nie będę już używał tego noclipa, bo mnie denerwuje. Mm, dobra. Jeżeli kogoś denerwuje moja myszka, proszę pisać, nie? Zachęcam do subskrybowania i sobie dzisiaj trochę pogadamy, bo jak mówiłem parę odcinków temu na drugim kanale, no to chciałbym zrobić coś na, na wzór... Boże, co ja gadam, nie? Chciałbym zmienić sporo na tym kanale, czyli że żeby nie było tak jak wcześniej, że no tak raz na jakiś czas gra jakaś, nie, cokolwiek. Kurde, mikrofon mi się przestawił. Wiecie, tak z miejsca na miejsce, wiecie o co chodzi, chyba wszyscy. I na dwadzieścia subskrypcji chciałbym zrobić Q and A. Dlatego zachęcam do pisania ciekawych komentarzy, tylko nie głupich, ale ciekawych, które no jakby coś wniosą do tej gry, do nas, do tej gry, nie? Ja nie będę naprawiał tej Satsumy, bo nie bardzo mi się chce. No tak widzicie tutaj, że nasz ryj. Yy, tak, ryj, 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 proszę cię, ryj. Ile kosztuje naprawa szyby? Ile? O matkie boskie.
Mm, dobra, bo chciałbym też tutaj powrócić na tym... Powrócić, Boże, mieć na tym kanale jakąkolwiek regularność, wiecie chyba o co chodzi. Że nie wiem, dzisiaj, jutro My Summer Car, na przykład pojutrze coś innego. Na razie to tylko będzie My Summer Car na tym kanale. Nie chcę, nie chcę tego zmieniać, nie? To jest taki mój na razie... Inaczej, na Q and A, jeżeli będzie to dwadzieścia subskrypcji, no to zrobimy Q and A. Albo inaczej wam powiem, co jak, gdzie, kiedy, po co, nie? Dlaczego nowy kanał, co, co się stanie z tamtym i dlaczego taki ważny jest dla mnie ten jeden nick, nie? Bo jakby no Polski X pięć masz zmienić ten nick, nie? Bo to jest coś ważniejszego niż... W sumie to, to jest głupia nazwa, nie? Ale to jest dla mnie ważna nazwa z pewnego powodu. Nie wiem, czy ktoś wie, ale no, większość ludzi pewnie nie wie. Kurde, jak to podpórek zatankowany. Przepraszam za dźwięki w tle, jeżeli jest coś słychać. Mam nadzieję, że nie będzie słychać. Mm, dobra. Bierzemy wszystko, co jest potrzebne do naszego pięknego Rusko. I jedziemy chyba do domu. Albo na zakupy, bo nie wiem, co mamy w domu, czego nie... Czego? Czego nie mamy. Kurde. Mam fajne mody na wyrobienie tego samochodu. Ale posłuchajcie sobie sami, jak on pięknie chodzi. Napęd na tył. Taka ślizgawica piękna, nie? Kurde, zakopałem się. Chyba. No nie, tylko padliśmy do rowu. No tak staram się na tej dwójce jechać, Boże święty. Nie dziwię się, dlaczego ten samochód jest taki zjechany. Jeszcze on sobie w ogóle na zimę nie radzi, nie? Zobaczcie, to, to jest, to, to, to jest kurde jazda na dwójce, nie? Czekajcie, kurde, kuzyn, kuzyn, kuzyn. Który jeździ Malczanem. Go dogoniłem. W sumie po cholerę do niego siadam, jak ja jadę w drugą stronę. Stawaj mi tu. Wracamy do Rusko.
Który stoi gdzieś tam. Ludzie, zatrzymali się tutaj dla was specjalnie, nie? Bo sypie śnieg. Śnieżyca. O, nawet ten gun wiedziała gdzie sraczki. A zapomniałem, że to się z dwójki rusza. O cholera. Nie. Nie dachuj. No na wstecznym najlepiej, nie? Generalnie to się tak gunwia nie jeździ. Jeszcze z tym samochodem. Że to szok, niedowierzanie, nie? Yy, zaraz będziemy jechali do Periararwi. To po to, żeby zrobić zakupy na bimber. Ale tutaj mamy ważniejszą sprawę, bo musimy jeszcze coś kupić. Mam nadzieję, że przynajmniej cukier będzie jakiś taki w, w miarę normalnej cenie. I tak dla tych ciekawych, to co się dzieje z samochodem? Dla tych ciekawych to my tutaj jedziemy na śmieciowisko. Nie tylko dlatego, że ten samochód się tylko tam nadaje. O cholera. Przyczepność zerowa. W sumie po co ja robię tyle cięć? Jak na pierwszy film, no to musi być jak najdłuższy, nie? W ogóle ja w złą stronę jadę. <laughs> Złomisko, śmieciowisko z tamtą. No cholera jasna. Długie wyprawy. Czyli to, z czego będziemy zarabiali, zarabiamy i no. Bo jak wiecie, to przez jakiś czas nie mam zamiaru chodzić do roboty żadnej. Też po tych problemach, jakie były z wjechaniem tutaj, wątpię, że stąd wyjadę. Ej, bo tak sobie patrzę, nie? I mamy dopiero niecałe siedem minut. No już mi się kończą pomysły. No mnie, że ten samochód ma tak zwalone siedzenie, że siedzę jak nie wiem kto. No kolejny problem do gównomobilu. Gównomobilu, gównomobila. To jest generalnie gównomobil V trzy, bo V dwa to jest moja Satsuma. V jeden to jest y, nasz piękny samochodzik z pick-up, którego... z którym pomyśli... Kurde. Z którym pomyślimy, czy wróci na ten kanał. No bo jak mówiłem, to to co na tamtym kanale, to chcę, żeby zostało z tamtym kanałem. Mnie już to gunwo obchodzi, co tam się działo, jakieś dramy czy cokolwiek. Ale i tak proszę o zmianę niku pa-, Polski X pięć, nie? Bo w końcu się to tak skończy, że nawet ja cię zacznę reportować.
Znaczy inaczej, no tak to w poniedziałek już będziesz reportowany, bo, bo tak. O kurde, nie. Generalnie to, to, to w tym samochodzie da się umrzeć. Nawet na Goat Mod. Nawet na Goat Modzie. Dlatego widzimy, jaki on jest dupy. Czyli, że takie różne, nie wiem, no różne sprawy, na przykład jak, nie wiem co, no sporo tam było takich różnych spraw. Czy on we mnie walnął, bo się jakoś tak zatrzymał? No nie, on jedzie. W sumie tak ślisko, że no, no ja też pewnie tak będę jechał. Dobra, ale jedziemy do Perijärvi, bo musimy zrobić zakupy na bimber. Boli mnie to, że tu nie ma pręd- y, obrotomierza. I dobra, nie wiem, możecie mi tam pisać pomysły na kolejne odcinki, co mogę robić, bo, bo tak. Kurde, ale trochę tak zaczyna telepać tym samochodem. To mi, te, tego się boję, nie, że się tu wykoleję. Co tu chłodnica nie działa? <laughs> W sumie chłodnica na pewno nie działa, gorzej powiedzieć, co tu działa. Gorzej czy tam trudniej. Yy, myślę, że spróbuję się jakoś przedostać przez lód do mojego domu, będzie najszybciej. Tak właściwie to gdzie ja jadę, bo, bo chyba w złą stronę pojechałem, jak tam jest zakręt. O cholera. Widzicie, on takie, takie jakby padaczki ma, bo go tak zacznie bujać i wtedy zaczyna trąbić. W sumie to tak raz na jakiś czas sam siebie. Kurde, turbo się odzywa, nie? No cholera jasna. Ale nim telepie. Matkie boskie, co to za gunwo. Tego samochodem nie idzie nazwać, ale się hamuje pięknie, nie? W sumie hamowaniem bym tego nie nazwał. W ogóle to jest tak ręczny zwalony, że ledwo się da driftować. W ogóle się nie da driftować tym gunwem, bączki yy, co najwyżej. Zaraz sobie w sumie bączki pokręcę. I patrzcie, jak działa ręczny, nie? O cholera. W sumie z modem na zimę to może jeszcze coś daje. No i teraz bączki, nie? Takie o.
No i to, to, to są bączki w tym samochodzie. Oczywiście mam parę modów na turbo i w ogóle. Do, te, do, te, do tej pani nie podjeżdżamy, bo nie mamy Satsumy, dlatego się wal na ryj. A, zapomniałem. Szkoda paliwa.
Nie mogę. Wuju. No to wywalone, skorzystamy. No ale jako, że już jest zima, nie? No to, to, to będą dzwonili z drewnem. No w ogóle dopiero teraz się ogarnąłem, nie, że macie limiter ustawiony. Dlatego większość odcinka może być bez dźwięku z gry. Przykrość. Teraz tak wymyśliłem, nie? Że... No, że po prostu teraz mamy zimę, czyli że mieliśmy urodziny, nasza postać miała urodziny. Bo jeżeli ktoś nie, to ja mam urodziny w listopadzie, pozdrawiam. Na tych, co wiedzieli. A teraz już mamy, uznajmy grudzień, nie?
Bo nie chce mi się po prostu zmieniać tego na nasz czas taki no, normalny, nie? Ty kurde, tu już jest tyle tego drewna władowane, że idź pan w cholerę, nie? O cholera. Co, co, co to było? Gazolin. Nie! Cholera, nie. Proszę. No i dupa po karnistrze. Pięknie. Dobra, tam się go kiedyś jakoś przyzwie. Przynajmniej ja sobie go przyzwę, nie? No ale... Madafakto tu jeszcze skrata piwa robi. Co jeszcze? Jakieś dziwota tutaj, a. Moje dziwota plecaka, nie? Dobra, ale wywalony w to, co było w tym plecaku, nie? To jak, jak wiecie, to ja mam urodziny w listopadzie. I teraz mamy grudzień, nie? To, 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 to w listopadzie uznajmy, że nie było odcinka. W ogóle Satsuma będzie gotowa na następny odcinek. Będziemy już mieli czym popyleć. No to w związku z tym, że nasza postać miała urodziny, no to w związku z tym mamy prezent od wujka, niemały zrobiony. Bo uwaga, nasz traktor doczekał się w końcu turba i nowych opon. Dlatego no dziękujemy wujkowi, ja już mu byłem podziękować. Powiedział, że jeszcze dostanę wana na dłuższy okres czasu. O. Dlatego no zarobimy sobie trochę w następnym odcineczku. Już nie tym starym sztruclakiem. Niektórzy mogą wiedzieć, o co chodzi, inni nie. Ale to, to no pozdro dla tych, co wiedzą, co się znają na tej grze, co znają się na modyfikacjach. Bo na razie to ta gra będzie tylko z tą grą, bo, bo ta... Boże, ta gra z tą grą, ale jestem mądry, nie? Ten kanał będzie na razie tylko z tą grą. I niedługo chciałbym zrobić wieś tuning Satsumy. Czyli, że, nie wiem, zamawiamy sobie te pokrowce. W ogóle jakby to nam wyszło, nie? Tak sobie tylko to obliczymy. A, dobra, to, jest, to się nie odlicza. O, polski Xen YouTuber, prawda?
Dobra. A w ogóle ten akumulator, co tu był, nie, to on był dobry, tylko wystarczyło go podłączyć. Tylko ja tego nie ogarnąłem. Dobra, ale wywalony w to, nie? Ile mam minut odcinka? osiemnaście. osiemnaście. <clears throat> Mi już gardło siada. Tak już y, dosłownie siada, siada, ma dosyć mój, mnie w ogóle. Y, dlatego zaraz sobie tutaj zaczarujemy, nie? Yy, chciałbym zaczarować, nie? Postaram się zaczarować, żeby się nasz van tutaj pojawił. Kurde. Tak bardziej tutaj do środka, jeżeli się da. A, nie da się. No to abracadabra. W rozmowach z wujkiem, nie? To się dowiedziałem, że nasz ukochany van, znaczy jego ukochany van, mm, mam moda na siłę włączonego, nie? Bo tak długo go potrzebowałem, zobaczyć kiedyś na co, nie? Kurde, nie to. Yy, generalnie do następnego odcinka jest on u mechanika. Tylko że on stoi w warsztacie, a nie tak jak nasza... Znaczy stoi w warsztacie. On go zawiózł wtedy, kiedy my byliśmy w Periararwi prawdopodobnie. Dlatego, no to, to, to jest, no. No to jest problem. <laughs> Bo po prostu w następnym odcinku będziemy mieli robotę. To będziemy musieli odebrać i Vana, i Satsumę od mechanika, dlatego no to, to też taka nasza poboczna robota, nie? Nie, dobra, inaczej. Satsuma będzie gotowa za dwa odcinki jednak, nie? Tak się zdanie zmieniam, bo, bo tak. I proszę cię, wujek, o zamknięcie ryja. Co tak wietrzysz, nie szkoda ci chałupy. Znaczy ciepło w chałupie, zima, wujek jest, a ty wietrzysz jak nie wiadomo co, kurde. Jakbyś u siebie był. Kurde, znowu mi mikrofon spadł. Regulację chyba mam jakoś spartoloną, bo cały czas się rusza, nie? Ale, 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 kurde, nie wiem co. Co ja robię w ogóle? Pięknym widokiem na naszą fa- O cholera! Z tym pięknym widokiem na naszą piękną fabrykę. Ta, która jest piękna. Dobra, wywalone. I na teraz już was na dzisiaj żegnam. No i cześć, nie?